Cześć, witajcie, z tej strony Cel Game i w dzisiejszym filmie sprawdzimy, czy opłaca się kupować pojemniki Legendy R M R dwa tysiące dwadzieścia. Tutaj będziecie mieli wstawkę, ile zostało na to wydane i na sam koniec filmu też będzie pokazane, w której minucie, czy był zysk, czy strata. A więc przejdźmy do otwierania. Pierwszy pojemnik. Naklejka Spirit. Pewnie nie będzie z-, zbyt dużo warta. No. Jak myślałem. Drugi pojemnik. Ninjas in Pyjamas. Też pewnie nie jest zbyt dużo warta. W sumie nie będę sprawdzał, bo to się nie opłaca. Jak coś lepszego wyleci, to dopiero sprawdzę. Jest naklejka Heroic. Już coś lepszego. Hmm, gdzie jest Heroic? To chyba ta była. Ale sprawdzę obydwie, bo nie jestem pewien. No ale szału nie ma. Też przypomnę, że jeden taki pojemnik kosztuje około złotówki. Jak na razie nic ciekawego nie ma. O, już coś ciekawszego. Mm, to była chyba ta. Nie pamiętam dokładnie, ale... O, jednak nie za bardzo. Jeszcze trochę zostało, więc zobaczymy, jest jakaś szansa na to, że coś z tego będzie.
Chociaż się nie zapowiada na to. No jak na razie to bardzo słabo. Już coś troszkę lepszego. Gdzie to jest? Tutaj? No już się chociaż jeden pojemnik zwrócił. Ostatnie dwa pojemniki. Może uratują całą sytuację. Więc tak. Jak widzicie, to nie opłaca się tych pojemników kupować, ponieważ nic z nich wartościowego, no w sensie, no może wylecieć coś ciekawego, ale w większości to lecą rzeczy, które są bardzo tanie, więc dlatego pewnie te pojemniki są tak tanie, więc jak widzicie po moim przykładzie się nie opłaca. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, zostawcie lajka oraz subskrypcję. A ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w następnych filmach.